Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, nasza Pani i Królowa z Góry Karmel. Witajcie, umiłowane dzieci Boże, w piękną uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Słowo wcielone przybiera ludzkie ciało w łonie Najświętszej Maryi Panny. Dzieje się to za sprawą Ducha Świętego. Maryja otwarta na Ducha Świętego, Maryja żyjąca Słowem. To Słowo się tak ukonkretnia, staje się ciałem. Jak bardzo nam potrzeba takiej postawy maryjnej, postawy zasłuchania i mówienia: oto ja, niech mi się stanie, Boże, według Twego słowa. Dzisiaj z taką intencją też spotykajmy się tutaj na tej małej drodze, kiedy też chcemy rozważać to słowo dzisiejsze. Poprośmy o tą łaskę, żebyśmy mieli serca otwarte na Boże Słowo, żeby ono się ukonkretniało w naszym życiu. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, płonący odmęty niech mi da Twój święty żar zatopić się. I na początku słowa świętej Tereski. Gdy ci anioł zwiastował poczęcie, dziewico, Boga, który świat cały trzyma w mocy swojej, wydawałaś się trwożną, dziwna tajemnico, boś myślała o skarbie dziewiczości Twojej. Ja pojmuję, że dusza Twa pokorna, czysta, tak drogą była Bogu, jak w niej przebywanie. Ja wiem, że tylko ona, jasna, promienista, mogła służyć samemu Stwórcy za mieszkanie. Maryja wybrana, pełna łaski, Pan z Tobą, jak mówi dzisiaj anioł w czasie zwiastowania. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami.
Maryja pełna łaski, pełna Boga, pełna Ducha Świętego. Ta ikona, którą mamy tutaj w Teumatofora, Maryja niosąca Ducha Świętego, ale to też jest tak naprawdę nawiązanie już do sceny też zwiastowania, gdzie Maryja jest otwarta na tego Ducha Świętego, staje się oblubienicą Ducha Świętego, bo ona poczęła z Ducha Świętego. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem, mówi anioł do Maryi. My nie tylko mamy Maryję podziwiać w tej tajemnicy zwiastowania, uległości, otwartości na Boże Słowo, my mamy także ją naśladować. To też o tym mówiła święta Tereska, że Maryja jest nam dana, żebyśmy ją bardziej naśladowali niż podziwiali. I Maryja chce, pragnie tego dla swoich dzieci, żebyśmy potrafili czynić miejsce dla Boga w naszym życiu, czynić miejsce dla tego Słowa. Mamy tak jak ona mówić, niech mi się stanie według Słowa Twego. Czy tak potrafię mieć taką postawę, kiedy słucham Słowa, czy tak naprawdę chcę tego? Niech się stanie według Słowa Twego. Ciągle mamy to potwierdzać swoim fiat, ciągle mamy mówić tak, niech się dzieje wola Boga. Myślę, że tutaj warto dzisiaj powiedzieć też o takim naszym no, praktycznym podejściu do tego i jak możemy mówić swoje fiat w codzienności, kiedy, jak potwierdzać też, prawda? Oczywiście potwierdzamy czynem, czynem, prawda? Nie tylko słowem, ale słowo jest ważne. Słowo, które wypowiadamy. Można tak zauważyć, jak się rozdaje Komunię Świętą, tu i ówdzie, w różnych miejscach, jeżdżąc po Polsce, głosząc rekolekcje, no rzeczywiście muszę wam powiedzieć, i to może jest takie y, bolące, ale niestety tak jest, że są różne wrażliwości przyjmowania komunii. Mi tutaj nie chodzi o to, czy na klęczkach, czy, czy na stojąco, do ust, czy na, na dłoń, bo to są formy, które Kościół dopuszcza, tak? I, i tutaj chodzi o to, oczywiście o postawę serca, ale chodzi o taką wrażliwość, wiecie, w, nawet w otwieraniu ust. Ktoś by mógł pomyśleć sobie, no co ten ojciec gada, no ale to jest prawda. Wiecie, to też się wyraża nasze piękno podejścia po ciało Chrystusa w tym otwarciu naszych ust. I naprawdę muszę wam powiedzieć, że wiadomo, że to nie można oceniać człowieka po zewnętrznym przyjmowaniu. Tylko ta postawa to też wyraża naszą taką wrażliwość na to słowo, które staje się ciałem, wraz z powiedzeniem tego słowa Amen. Kiedy słyszysz słowo ciało Chrystusa, to masz powiedzieć słowo Amen. Czyli tak jak Maryja, mów, niech mi się stanie, niech tak się stanie. Bo to jest to mówienie w czasie przyjęcia Komunii Świętej. Czy potwier- ty potwierdzasz to tym słowem Amen, jak ono jest bardzo ważne. Jak ktoś nie mówi Amen, no to, to serce boli po prostu. I ktoś się będzie tłumaczył, że ksiądz mi za szybko wkłada ciało Chrystusa do ust. Nie, nie kochani, to, yy, to trzeba yy, zdać sobie sprawę z tego, że my mamy potwierdzać tym słowem Amen. To jest takie zwiastowanie też w tym czasie, w tej, tym czasie Komunii Świętej, kiedy Jezus przychodzi do twojego serca, kiedy, kiedy rzeczywiście On chce zamieszkać no, w twoim sercu, jak Maryja ma Go w łonie, prawda, w czasie zwiastowania. Ty, ty przyjmujesz Jezusa w komunii do swojego życia, ty chodzisz z tym Jezusem potem. Więc powiedz swoje Amen, powiedz. Otwórz też tą buzię pięknie, nie jakoś tak przez zęby prawie, że albo tak, prawda, ksiądz podaje, a ten ktoś zębami prawie, że nie. To trzeba ładnie otworzyć. To, to już jako dziecko nas uczono, prawda, jak przyjmować Komunię Świętą. Jak ktoś nie umie, to, to najlepiej stanąć sobie przed lusterkiem i popatrzeć. Otworzyć tą buzię, wysunąć język ładnie, żeby ksiądz mógł położyć, a nie potem takie byle jakie, takie. I ksiądz musi tak jakoś wkładać. Potem się dziwimy, że czasem może się złamać Pan, ciało Chrystusa, czyli w tym komunikancie, prawda, w materii komunikantu, że no się złamie, bo o zęby można zahaczyć. No, słuchajcie, to są praktyczne sprawy, ale są ważne. Są ważne, bo to jest wrażliwość serca. Jak ty przyjmujesz też zewnętrznie te Jezu, tego Jezusa, jak otwierasz swoją buzię, usta, serce nade wszystko, wiadomo, bo serce najważniejsze, ale czy wypowiadasz to słowo Amen razem z Maryją? Niech mi się stanie. Na to was chcę bardzo uczulić. My mówimy Amen, czyli bądź wola Twoja. Mamy dzisiaj przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Refrenie psalmu, czy też śpiewamy w tym psalmie czterdziestym, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. Radością jest dla mnie. My mamy z radością przyjmować tego Jezusa. On się wciela, przychodzi do naszego życia. On chce uczestniczyć we wszystkim, co my będziemy czynić. My wychodzimy z Eucharystii, niesiemy Jezusa. Jak Maryja idziemy potem, prawda, z Jezusem przez góry pośpiesznie do naszych krewnych, by im służyć. Tak jak ona idzie do krewnej Elżbiety po zwiastowaniu. Mamy iść i głosić Jezusa, nieść Jezusa. Czyli z radością pełnić Bożą wolę, bo powiedziałeś swoje amen przed chwilą w Eucharystii. Bo radością jest to, że Bóg przyszedł na ten świat, że On mieszka w Tobie, jest w Twoim życiu. Radością dla nas jest, że otrzymaliśmy Maryję, która pełna pokory mówi swoje fiat. Radością jest, że, że Bóg postanowił dać nam Jezusa jako ratunek przed potępieniem, że ten Mesjasz przychodzi, by ocalić ludzkość, by dać zbawienie całemu światu. To jest, słuchajcie, dla nas radość. To jest radość pełnienia Bożej woli. Bądźmy radosnymi dziećmi Bożymi, bo radość w Panu jest naszą ostoją. My, my ciągle mamy problem z tą radością, a dzisiejsza uroczystość nas też uczy takiej radości w tym funkcjonowaniu w naszej rzeczywistości. Czy ty z radością przyjmujesz Jezusa? Idziesz z radością do Komunii Świętej i ja przyjmuję Jezusa radośnie, tak? Radośnie, a nie po prostu, no właśnie, takie przyjęcie, pójście do ławki, chwila modlitwy i, i zapomnienie, że Jezus jest. Rado, radość, radość w Panu. Radość jest w Tobie. Jezus jest pierwszy radością. Maryja jest drugą radością. Ile tej radości mamy z tego, że wcielenie Jezusa przyszło i odmieniło całą rzeczywistość, odmieniło cały świat. Gdyby nie to wcielenie, świat byłby stracony, potępiony. I to już jest powód do wielkiej radości.
Na mocy tej woli, list do Hebrajczyków nam mówi dzisiaj, na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Jak przyjmujesz to ciało Chrystusa, to jest ofiara, prawda, która się uobecnia, Eucharystia, to jesteś uświęcony mocą tej woli, tej woli Bożej, czyli woli też, którą realizował Jezus, mówiąc, jak list do Hebrajczyków nam podaje, oto idę, abym, aby spełniać wolę, wolę Twoją, Boże, Boże Ojcze. Jezus jest tym pierwszym, który idzie spełniać wolę Bożą, tak? Byśmy mogli powiedzieć, Maryja jest tą drugą, która spełnia. To są przykłady do naśladowania, pełnienia woli Ojca. I teraz mocą tej woli, tej woli my jesteśmy uświęceni. Czyli już mamy świętość tej woli Bożej, w tym, że Jezus jest posłuszny woli Ojca, że Maryja jest posłuszna woli Bożej. My już jesteśmy uświęceni, tylko żebyśmy to wychwycili, żebyśmy, żebyśmy pamiętali, że to jest moc ofiary Jezusa. Tej ofiary, która przyszła na ten świat. I, i Maryja przeżywa to w sobie, prawda? Nosi w sobie tą ofiarę, czyli Jezusa Chrystusa. Ta ofiara jest wydana na świat i ofiara ponosi śmierć, żeby nas zbawić, ale zmartwychwstaje. Kochani, ta dzisiejsza uroczystość też, ona nas uwrażliwia na to, żebyśmy mieli w sobie raz to, co powiedziałem, tą odpowiedź na, na Słowo Boga. Amen. Słowo stało się ciałem, to przyjmujesz, mówisz amen, prawda, radośnie, amen. Przeżywasz z radością, nie ze smutkiem, bo to jest, no naprawdę, to jest smutne, że my jesteśmy smutni, o tak byśmy mogli powiedzieć. To jest smutne, że my jesteśmy smutni i, i że nie wierzymy w to, że mocą tej ofiary jesteśmy zbawieni, tak? Uświęceni raz na zawsze. Ale to, co jeszcze chcę zwrócić uwagę, tak pod kątem liturgicznym, jeżeli już dzisiaj mówię pod tym kątem, tak jak amen, to teraz chcę wam też po- powiedzieć, jak bardzo ważne jest, żebyśmy pamiętali, że na wierze w jednego Boga, na wyznanie wiary, tego dnia i w Boże Narodzenie, w uroczystość Narodzenia Pańskiego przyklękamy. Czyli nie możemy stać wyprostowani, bo, bo Słowo staje się ciałem, przychodzi na ten świat, Bóg schodzi na ten świat I my mamy się uniżyć przed Bogiem, dlatego jest przyklęknięcie dwa razy w roku, a, uwaga, w pozostałe dni, kiedy mamy wyznanie wiary, czyli w niedzielę, w każdy dzień pański mówimy wierzę w jednego Boga po, po homilii i w uroczystość, wtedy nas obowiązuje pokłon. Wszyscy się pochylają. Mamy napisane tak w przepisach liturgicznych. Dlaczego tego nie czynimy? Mo, pewnie powiecie, że księża o tym nie mówią, bo tak rzeczywiście jest. Nasza wina, że o tym mało mówimy. Powinniśmy bardziej na to zwracać uwagę. Nie możemy stać wtedy wyprostowani. Na słowa zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Na te słowa wszyscy się pochylamy. To nie takie taką głową, prawda, tak jak sobie ktoś tam, prawda, takie są, <laughs> już wiecie o co chodzi, prawda? Takie nieraz pieski skaczące potrafią sobie główką. Nie, to nie tak, tylko masz pochylić się. Pochylić się, bo to jest bardzo ważny moment. Kiedy wspominamy tajemnicę wcielenia Syna Bożego, żyjmy tą tajemnicą, żyjmy, bo to jest dla nas radość. Radość, że Bóg przychodzi na ten świat, by być Bogiem z nami. Oto Panna pocznie i porodzi syna, nazwie go imieniem Emmanuel, to znaczy Bóg z nami, Bóg jest z nami, Bóg jest między nami, Bóg jest w nas. Żyjmy tą prawdą. Jeszcze na koniec, tak sobie podkreśliłem te słowa, najważniejsze, no najważniejsze, wszystkie są ważne, prawda? Ale tak. Anioł mówi, nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz, porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Czyli najważniejsze słowo, które wypowiadamy, zdrowaś Maryjo, to też o tym pamiętajmy, ale może do tego jeszcze kiedyś wrócimy. Prawda? I teraz tak, nie bój się, Maryjo. To też są słowa do każdego z nas, czyli nie bój się. I teraz łączymy je z słowami, bo Duch Święty zstąpi na ciebie, moc Najwyższego okryje cię cieniem. W naszej wierze to jest ważne, żebyśmy się nie bali, bo Duch Święty zstępuje. Moc Najwyższego nas okrywa swoim cieniem, czyli bierze nas w obronę. Sam Pan Bóg bierze nas w obronę. Bóg też tak chce czynić z nami. Ale nie możemy się bać. Nie możemy się bać niczego. I potem słowa: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Tak jeszcze mówi dzisiaj Archanioł Gabriel, kiedy Maryja słyszy, że Elżbieta w swej starości poczęła, już jest w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Te słowa dzisiaj też mają, powinny wy, wybrzmieć w czasie zwiastowania.
Czyli przekonuj się, jaki jest Twój Bóg. Bóg rzeczy niemożliwe. Ja to ciągle podkreślam, ciągle lubię to powtarzać. Przekonuj się, że naprawdę Bóg jest potężnym Bogiem. Dla Boga nie ma nic niemożliwego, żaden problem nie istnieje. To Ty sobie stwarzasz problemy, Ty. To my jako ludzie sobie stwarzamy problemy. U Boga nie ma problemu. Ty masz po prostu mówić, <laughs> oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie zatem według tego słowa, Twego słowa, Boże. Bo jeżeli dla Ciebie nie ma nic niemożliwego, okej, wchodzę w to. Jestem Twój, cały Twój, Twój sługa, Twoja służebnica, niech się stanie, jak Ty, Boże, chcesz, bo nie ma nic niemożliwego. I są takie prawdy, które płyną, słuchajcie, z tej dzisiejszej uroczystości. Żyjmy tymi prawdami, bo, bo ta uroczystość nas bardzo dużo dzisiaj uczy, bardzo dużo byśmy mogli tutaj mówić, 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 ale to też, prawda, najważniejsze, żeby też zamilknąć wobec tej tajemnicy i, i wsłuchać się. Wsłuchać się, co Bóg dzisiaj też chce do Ciebie powiedzieć. Jakie słowo chce skierować do Ciebie. Słowo, które chce stać się ciałem w Tobie i ukonkretnić. A Ty mów swoje amen. Niech mi się stanie, Boże, jak chcesz. Amen. Z taką radością. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. Radością jest dla mnie wypowiadać amen po przyjęciu Komunii Świętej. Kiedy słyszę słowa ciało Chrystusa, radością jest to dla mnie powiedzieć słowo amen. Tak, bracie, siostro, niech to będzie radość wielka dla Ciebie. To jeszcze słowo od świętego Jana Pawła drugiego, bo on, szczególny papież oddany Matce Bożej, uczy nas tego zawierzenia Maryi. On daje nam takie słowa: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Co znaczą te słowa? Ewangelista Łukasz pisze, że Maryja Miriam, usłyszawszy je z ust Archanioła, zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Słowa te mówią o szczególnym wybraniu. Łaska oznacza szczególną pełnię stworzenia, poprzez którą istota Boga podobna uczestniczy w samym wewnętrznym życiu Boga. Łaska oznacza miłość i dar Boga samego. Dar całkowicie wolny, darmodany, którym Bóg powierza człowiekowi swoją tajemnicę, czyniąc go zdolnym do oświadczenia tej tajemnicy, do wypełnienia się swego ludzkiego bytu i życia, myśli, woli serca. Pełnią łaski jest sam Chrystus. To jest pełnia łaski, dar darmo dany. I ty otwórz się na to. To jest ta pełnia łaski. Maryja żyje tą darmowością łaski i my też uczmy się od tego, bo wielka jest ta tajemnica wcielenia Boga między nami.
Dzisiaj pomódlmy się tymi słowami modlitwy południowej. To jest modlitwa południowa, ale nie tylko południowa, bo trzy razy w ciągu dnia się mówi rano, w południe i wieczorem, tak w zakonach, jest w zgromadzeniach, ale też może też gdzieś tam w różnych mediach, trzy razy dziennie. Dlatego, że żeby żyć tą tajemnicą przez cały dzień. Rano, kiedy rozpoczynam dzień, w południe o tym przypominam sobie, że mam wypowiadać z Maryją słowa: oto ja, niech mi się stanie według Twego słowa. I wieczorem, kiedy kończymy dzień, zaczynamy noc, także mamy żyć tymi słowami. Więc pomódlmy się, w jakiejkolwiek porze będziesz oglądał to nagranie dzisiejsze, to jest to czas, żeby w ten, bardziej w ten dzień uroczysty Zwiastowania Pańskiego wypowiedzieć te słowa tej modlitwy. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali przez Jego mękę i krzyż, do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, nie, jeszcze wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.
Tak, bo jeszcze to jest całość modlitwy Anioł Pański, że tam też na koniec jest to wezwanie za zmarłych, modlitwa wieczny odpoczynek. Dobrze, to życzę Wam radosnego przeżywania tej pięknej uroczystości i obyście mieli postawę Maryi, uległości na Boże Słowo, żeby to Słowo noszone w waszym sercu, przyjmowane w Eucharystii, Słowo, które staje się ciałem, realizowało się w waszej codzienności, byście stawali się świętymi, bo po to Bóg przyszedł na ten świat, żeby cię tym świętym człowiekiem uczynić. Amen. Pozdrawiam was tutaj, bo tutaj wczoraj i dzisiaj nagrywałem te, prawda, te nagrania u sióstr karmelitanek bosych w klasztorze we Wrocławiu. Dlatego kraty, prawda, tu jest rozmównica, gdzie, gdzie są kraty i tam już jest przestrzeń też klauzury, gdzie siostry w takim ukryciu też modlą się, omadlają sprawy Kościoła i całego świata. Króluj nam Chryste.